Dziś spędzam dzień w kuli. Ale trzeba najpierw w to wejść, więc lecimy pod mucharę. Mamy to! Dobra, działa, mamy to! Idziemy pompować! Ja się boję, że ja już teraz nigdy stąd nie wyjdę! Dobra! Wymyślając pomysł na ten odcinek, nie sądziłam, że to serio jakby się stanie. Ta kula jest ogromna! Ej, ale bardzo przyjemnie się idzie. Nic mnie nie pośpiesza, nic mnie tu nie goni, a najlepsze, że nikt mnie dzisiaj nawet nie dotknie.
No, czekaj, może ja ci pomogę trochę. No, op.
No, pomóż mi.
Op. Nie, no to jest hit. Mocno w lewo.
Lewo?
Tak, tak, tu. No, żeby środek ciężkości to był. O, i teraz.
Aha, i teraz są schody.
Teraz są schody do pokonania. O, o, tu lepiej, bo tam jest...
Ej, mamy to! Czas spełnić swoje marzenie i się sturlać z tej górki. Nie! Ej, to tak nie działa, jak myślałam! Myślałam, że mnie tak w taki wir zapędzi. To nie działa, widzowie. Dobra, opuszczamy tą Genzie w tej saunie, w której się właśnie znajduję i lecimy na miasto. Zrobiłam się trochę głodna i znajdujemy się w centrum prawie Krakowa i uznałam, że tym razem chcę pójść w miejsce, które jakby nie będzie problemu wejść, a na pewno coś zjem. Ej, kocham to, jak ludzie się na mnie patrzą. Zmęczyłam się bardziej niż przy takim zwykłym chodzeniu. Ej, dobra, problem polega na tym, że myślałam, że jest tu dużo więcej miejsca. Ej, widzowie, naprawdę leje się ze mnie. Zobaczcie to. Cała mokra jestem. W sumie nagrywanie odcinków tej kuli przy 30 stopniach nie było najlepszym pomysłem.
Przejdzie, da radę. Tylko uwaga, uwaga, stój, czekaj, Fausti. O nie!
Ludzie będą mieli nas dość. Dobra. Nic, nikomu i niczemu krzywdy nie zrobiłam, więc git. Dobra, mamy to! Jestem. Bardzo mili ludzie tu są. Dziękuję bardzo za gościnę i za możliwość tutaj robienia kontentu. Jesteśmy w domu, słuchajcie. Trochę pobrudziło mi się ten strój mój kochany na dzisiaj. Z otwartych rzeczy mamy tutaj zapiekanki, naleśniki. Mamy też lody, które się przydadzą, bo naprawdę jest dzisiaj ciepło. Ja już postanowiłam, idę na naleśniki. Dzień dobry. Nie ma naleśnika z serem, ale na słodko.
Nie, na słodko z serem nie.
Dobra.
To ja poproszę naleśnika jabłkowego i do tego poproszę... Nie, to wszystko.
A jaki sos będzie do naleśnika? Truskawkowy, czekoladowy, tofi?
Truskawkowy. I Nina już za mnie płaci. Dobra, naleśniczek zamówiony i teraz przydałoby się pójść do jakiegoś cienia, bo nie da się tu wytrzymać na tym upale. Ale koniecznie lody muszą wjechać też później. Dobra, słuchajcie, siedzę już prawie 2 godziny w tej kuli i naprawdę, naprawdę tu jest niezła sauna. Myślę, że wypocę z siebie dzisiaj naprawdę wszystko. Dziękuję, że znalazłam miejsce, gdzie jest cień i że mogę na chwilę pochillować, bo inaczej to by była dyntka po prostu, więc o... Całkiem szczerze, przez to, że jestem cała mokra i czuję, że jak się oderwę od tego, to to będzie mokre. Nie mogę się doczekać, kiedy wejdę tą kulą do wody, żeby chociaż odrobinę schłodzić ten lateks. A tu ptak, który na mnie patrzy. To jest mój ziom, on dzisiaj tutaj ze mną mocną chillerę ma, tylko chłop po prostu woli słońce bardziej niż ja.
Jaki ptasior tu przeleciał. Siemasz, ptasior. Czekasz na frytkę jakąś chyba. Uwaga, Fausti, are you ready? Ready, steady? No dawaj, byku, dawaj. O, dobra, lecimy. Wiesz.
Już zamknij! Wow, dobra, trochę zmniejszyła się objętość tego balona, ale mam, kochani, moje naleśniki, więc szybka przebitka. Jemy. Te lody topnieją tu szybciej niż cokolwiek. Moim celem nie ubrudzić tutaj w środku tej kuli, bo już nie znajdę tej plamy. A skoro i tak już kupiłam tę kulę, to może jest to dobry pomysł na rozpoczęcie biznesu. Wystarczy dokupić taką drugą i mogę normalnie to wypożyczać i ludzie mogą na wodzie na przykład się tym bawić. Zachęcam do skorzystania z usług Fausti kule bąbelkowe. Nudzi wam się w letni słoneczny dzień? Wypożycz kulę. A może nie chcesz przepłacać za saunę ogrodową? Mam dla ciebie świetne rozwiązanie. Kula bąbelkowa. Zjadłam i teraz nie mam co ze sobą zrobić, więc muszę poczekać, aż ktoś po mnie przyjdzie. 3 razy 3, 9.
A, muszę jeść szybko burgera, bo przecież Fausti tam już nie widać. Tak zaparowała w tej kuli.
Jedną z rzeczy, którą czuję, że muszę zrobić, widzowie, to uwaga, pam, pam. Dokładnie tak, i w tym momencie nie mam stanika, bo po prostu ten się cały odkleił. Dobra, zaczyna się powoli moja trzecia godzina siedzenia w tej kuli. I drodzy widzowie, chcę wam powiedzieć coś bardzo ważnego. To, co teraz robię, jest niebezpieczne. Nie bądźcie jak ja, nie zamykajcie się w kuli, do której nie ma w ogóle dostępu świeżego powietrza. Jest to turbo niebezpieczne i myślę, że porównywalne do siedzenia w zamkniętym aucie przy upale.
Teraz na zewnątrz jest upał. Wszystko w środku jest zaparowane. Ze mnie dosłownie się leje. Nie mam dostępu do świeżego powietrza, nie mam żadnego też picia w środku. Nie róbcie tego i miejcie to na uwadze, że takie zabawy są naprawdę groźne. Ej, powiem szczerze, że jest masakra.
No jest masakra.
Idziemy do auta napompować, dasz mi karty i kup mi coś do picia. Boże widzowie, tu naprawdę jest mega gorąco! Nic teraz już nie widzę! Zaraz zemdleję chyba. O ja, ej, jestem cała mokra. Ale ciężary. Na szczęście widzowie nie jest to cały dzień spędzany w kuli, tylko dzień. Dlatego chwila odpoczynku i zaraz wracam. Dobra widzowie, uznałam, że potrzebny jest mi reset. Naprawdę to jest porównywalne uczucie do siedzenia w zamkniętym aucie przez cały czas. I miałam robić różne zadania, by dostawać rzeczy w tej kuli, ale stwierdziłam, że może być ciężko ułożyć domek w środku, by dostać zamiast niego wodę, więc piję teraz wodę bez robienia zadania. I akurat mam nadzieję, że mi to wybaczycie, a do jakichś fajniejszych zadań przejdziemy później. Dobra, słuchajcie, z racji tego, że jest tutaj naprawdę gorąco, to marzą mi się lody, które widzieliśmy wcześniej koło food trucku, ale żeby sobie zasłużyć na te lody, to muszę ułożyć dwupiętrowy domek z kart. Jeżeli mi się to uda, to dostanę oczywiście to, czego chcę, czyli lody tajskie, a jeżeli nie, to ktoś inny się nimi poczęstuje. Muszę sobie tutaj znaleźć w miarę płaską powierzchnię, na której uda mi się to zrobić i myślę, że to jest tu, między moimi nogami. Na ostatnim odcinku na kanale Genzie nie byłam w stanie ułożyć zwykłego domku, dlatego kochani, dzisiaj obrałam trochę inną taktykę i robię na podwójnych ścianach. Może się uda, może nie. Wiecie, postawienie jednego takiego trójkącika nie jest problematyczne. Gorzej jak trzeba dołożyć do niego drugiego obok. Jezu, jak mi drżą łapki. Dobra, mamy to. Pyk. O nie! Ugh. Ta, ta, ta. Pięknie ułożony przeze mnie domek. I w ten oto magiczny sposób zasłużyłam na loda.
Dawno, dawno temu, za górami, za lasami, pod stuletnim dębem chillowała sobie księżniczka w bajce zaklęta.
Dzwonię do Niny powiedzieć, że zasłużyłam na loda.
Tak?
No, chcę powiedzieć, że zasłużyłam na dobrego loda.
Okej, dobra, no ja czekam, robi pan.
A jaki mi smak wybrałaś?
Malina Nutella.
Uuu, dobry będzie. Dziękuję.
Okej, dobra, pa, pa.
Pa!
O!
O nie, jak ja mam to Dziękuję! Dobra, mamy tu lody malinowo-nutellowe. Pycha! W międzyczasie, kiedy jem sobie lody, to przejrzę pytania i wyzwania, które zadawaliście mi na Instagramie. Przed rozpoczęciem nagrywania tego odcinka poprosiłam was o to, także wpadajcie na mojego Instagrama, by brać udział w przyszłości w takich odcinkach. A ja teraz poprzeglądam sobie i podpowiadam na co nieco. Ile miałaś lat, kiedy pierwszy raz poszłaś na wagary? Na wagary? Wydaje mi się, że pierwszy raz poszłam w wieku 12 lat. Zależy, jak rozumieć wagary. Bo jeżeli chodzi o takie celowe nie pójście do szkoły, że już zamierzasz nie iść na wszystkie lekcje, to wydaje mi się, że dopiero w liceum. Ale jeżeli chodzi o wyrwanie się z jakiejś lekcji i ucieczka z niej, to chyba pierwszy raz, gdy miałam 12 lat. Nie chodźcie na wagary, nie bierzcie ze mnie przykładu. Jak czujesz się z tym, że po zerwaniu z Kubą ludzie jeszcze bardziej szypują cię z Bartkiem Kubickim? Taka jest w sumie kolej rzeczy i w sumie tak też się tego spodziewałam. Jest to w sumie normalne i wcale mnie to nie dziwi, bo tak się już po prostu dzieje. Kiedy się z kimś rozstajesz i zaczynasz być singlem i masz w projekcie drugiego singla, to wiadomo, że siłą rzeczy ludzie będą próbowali nas sparować. Odpowiadając na pytanie, jak się z tym czuję, nie mam z tym problemu, ponieważ wiem, co ja sama czuję w stosunku do Bartka, co on czuje do mnie. I niech ludzie po prostu piszą sobie, co chcą i robią, co chcą. Ja po prostu oddzielam się od tego jakby wielką krechą. Czy jak byłaś w latach nastoletnich, to miałaś kiedyś tak, że chciałaś uciec, wyprowadzić się z domu? Wydaje mi się, że każdy z nas przechodzi przez taki bunt bycia nastolatkiem w życiu. Ja aż takich sytuacji, żeby wyprowadzić się, nie miałam, ale chyba kiedyś powiedziałam coś w stylu, że ucieknę z domu i chyba faktycznie zaczęłam się pakować, ale to raczej nigdy byłam nastolatką, tylko gdy byłam młodsza i chyba rodzice nie pozwolili mi wyjść na plac zabaw z koleżankami. Ale tak to nigdy nie chciałam uciec z domu. Jaki koncert z trasy najlepiej wspominasz? Dla mnie zdecydowanie najlepszym koncertem na trasie były Katowice. Były to emocje nie do opisania. Ta hala robiła niesamowite wrażenie i ilość ludzi pod sceną też była niesamowita. Więc dla mnie osobiście Katowice były najlepszym koncertem. A od razu po nim dałabym chyba Łódź albo Gdańsk. Dobra, kochani, muszę dokończyć te lody, bo za chwilę całe się roztopią, a do pytań jeszcze wrócimy. Tu poszła ostra bomba z loda. Nie wiem, jak to się stało, ale wszędzie jest tu ten lód. Wszędzie. Okej, znajdujemy się w tym momencie u Kasi i wujasa na dworze. No i stwierdziłam, że jak mamy tą kulę, to muszę wejść w niej do basenu i utrzymać się na tej wodzie. Zejść do wody będzie łatwo, ale wyjść z niej z powrotem na brzeg może być ciężko.
Go Fausti, go Fausti. Dawaj, dawaj.
Dobra, mój challenge: utrzymać się na stojąco. Nie ma szans! Nie ma szans się utrzymać na stojąco! Wow! Ale z plaskacza wjechałam tu! Myślę, że jest to idealne miejsce na dokończenie naszego Q&A. Trochę mi niedobrze, chyba łóżka wodne nie są dla mnie. Z kim masz największy kontakt z Gen Z? Największy kontakt, czyli tak, że najczęściej z kimś rozmawiam, to z Kartonii. Z Wiką najczęściej i najwięcej rozmawiam. Jakbyś mogła zamienić się ciałami na jeden dzień z jedną osobą z Gen Z, to kto to by był? Chciałabym na jeden dzień zamienić się z... może Mortalciem? Jestem ciekawa, jak jego organizm fizycznie daje radę na tym daily, ale ze świeżym też mogłabym, bo bym zobaczyła, jak to jest robić salta i być takim wysportowanym i mieć taką super cool dziewczynę. Czy dużo będzie odcinków z nowej serii randek? Planuję jeszcze kilka odcinków, ale to wszystko zależy od kandydatów, którzy chcieliby ze mną właśnie taką randkę spędzić. Halo mamo, nie mogę teraz rozmawiać, bo jestem w kuli.
A w jakiej ty jesteś kuli?
No w takiej dużej kuli, spędzam dzisiaj dzień w kuli takiej ogromnej.
A masz tam powietrze?
No, jeszcze trochę mam. <laughs>
Dobra, buziaki, to trzymaj się jak najdłużej. Buziaki, pa pa.
Pa! Piszcie w komentarzach pozdrowienia dla mamy Fausti. Czy zrobisz jeszcze piosenkę? Kochani, tak, jest to coś zupełnie innego. Nie widziałam, żeby na YouTubie ktoś z YouTuberów robił taką piosenkę w takim stylu. Trochę są podobnym, ale takim konkretnie jak ja zrobiłam nie ma jeszcze piosenki. Więc jestem bardzo ciekawa waszego odbioru i mam nadzieję, że się spodoba, bo ma trochę wakacyjny i imprezowy klimat. Czy masz kogoś na oku? Boom! Bum, bum. Kurde, podoba mi się kilka mężczyzn. Piszę sobie też z kilkoma panami, ale nie jest to nic konkretnego, więc czy stwierdzenie, czy mam kogoś na oku, można nazwać tym, że od razu ktoś mi się podoba i że na przykład z kimś się spotykam? Nie, ale na oku mam kilka panów. Dobra. O! Ale fajnie klepie!
Co dwie piłki to nie jedna. Moje zadanie dla ciebie to musisz twoją kulą, tą mniejszą kulę, piłeczkę, przemieścić na drugą stronę pod tą folię.
Okej.
Zobaczymy, jak ci pójdzie.
O nie! Boże, jakie plaskacze tu lecą! Nie mogę!
Właśnie, czy to będzie technika falowa, czy to będzie technika obrotowa. O.
Ja!
Fausti, Fausti, dawaj, dawaj, jest, gol, pięknie!
A teraz mamy challenge dla samej siebie. Spróbować przebiec do końca.
Basenu. Byle nic nie złamać sobie. Koniec tego basenu! Chcę stąd wyjść!
No i podejrzewam, że analogicznie jak tak jak wcześniej z murkiem.
Tu możemy usiąść.
No i widzisz, elegancja Francja.
Dziękuję bardzo, Kasia i wujas, za gościnę. Fajnie było. Lecę teraz do domu Genzie. Kochani, znajdujemy się pod domem Genzie i jest rzecz, której bardzo bym chciała spróbować, czyli turlać się po tej górce.
Tak, wiem, to co widzicie jest dziwne, ale inaczej zaspoilerowałoby wam ciekawy content.
Tu se zrobisz krzywdę. Tu jakby to będzie tragedia, nie?
Ta kula cię w ogóle nie chroni, w żaden sposób.
Dobra, tu się sturlam.
Zmniejszyliśmy górkę, jest to stromizna.
Ej, nie zatrzymałabym się tam. Tu już miałam problem, żeby się zatrzymać, a nie jest aż tak stromo. To nie ta kula, widzowie.
Nie ta kula.
Na tym kończy się mój challenge ze spędzaniem dnia w kuli. Dajcie znać, jakie fajne rzeczy można tutaj jeszcze porobić. Ja mam na to pewien pomysł, dlatego zostawiajcie subskrypcję i widzimy się za tydzień. Hej!